Tańczę od trzeciego roku życia.
Tańczę od trzeciego roku życia.
Tańczę od szóstego albo siódmego roku życia.
Tańczę od trzeciego roku życia.
Ja tańczę od siódmego roku życia, czyli 10 lat.
Tańczę 11 lat już, no to wychodziłoby, że jak miałam 6 lat, to zaczęłam.
Tańczę od czwartego roku życia.
Z tego co pamiętam, to około 12 roku życia.
Tańczę od trzeciego roku życia.
Marzę o tym, aby kontynuować swoją karierę z tańcem.
Planuję wyjazd na studia za granicę i mam zamiar kontynuować tam swoją pasję.
Na pewno chciałabym kontynuować, może dołączyć do jakiegoś zespołu, ale bardziej już jako hobby niż tak profesjonalnie.
Myślę, żeby dostać się do jakiejś prestiżowej opery, chociażby do zespołu baletowego.
Marzę o kontynuacji mojej przygody z tańcem oraz o wzięciu udziału w konkursie baletowym.